Elo, elo, siemaneczko, z tej strony MafiaOstrowka Games i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od zera do farmera. Dzisiaj koszę y, pszenicę i będzie nowy nabytek, dowiecie się później. Jest u mnie tutaj New Holland C C H siedem siedemdziesiąt. To jest kombajn na testach, ale były kolejne Kolejny kombajn, tam stoi zielony John Deere, a ten Deutz-Fahr to jest mój na razie, bo fajny bardzo. Więc co, kosimy pszenicę, więc lecimy z tematem. No to do góry i gaz podłogę. No zbiornika trochę się nasypało, ale no ale ten tam. Pierwszy odcinek był przedstawienie gospodarstwa i lekkie tam prace polowe. A, miałem jeszcze... No jeszcze Fendt jest, bo też miałem przyjechać na testy, ale sprzedam. To jest sobie wypuszczone maszyny. Sorry, że tak jadę, ale chciałem się przełączyć na ten bus. Muszę pracownika, żeby mi kultywatorował yy, pole, bo tu będzie pewnie sorgo. Leci z tematem, a tu mi sieje pracownik Waltrem, Valmetem osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, więc yy, dlatego wy, wypożyczyłem New Hollanda, żeby jej trochę wykosić, ale cóż to zrobisz? Niech sieje mi rzepaczek Boży. Mogę już oddać yy, ten New Hollanda. Yy, jeszcze New Hollanda nie, bo tego mogę już, bo były na odcinku. No ale nic nie zrobisz, panie. Młócę ten, pszenicę na sieczkę, bo nie mam zwierząt jeszcze na razie. Więc yy, mikrofon trochę <coughs> przepraszam. Podgłoszę, podgłośnie farminga. Tu to się robiło?
Tu. I wykoszony. Otwieramy rurę i wysypujemy yy, pszenicę na przyczepę Welger. Jeszcze czekajcie, muszę jeszcze sprzedać. Nie sprzedać, tylko headery. No i też można oddać New Hollanda. C H siedemset siedemdziesiąt. Poszło. Trochę poszło do przyczepy. Ja gram na skrzyni biegów, bo ja lubię biegi. I się jeździ na tych biegach. Ta naładowana przyczepa. Ciężko ma. Zaraz kombajn yy, schowam, bo stoi na razie tutaj, bo jeszcze nie czas na chowanie kombajnów. Czekajcie, jak to jest? Na tył, na lewo. Ten czas sypie się, to kombajn przestawię. Albo ten, rozłożę rurę. <clears throat> Zaraz wybuduję wiatę kolejną. Postawię, bo tam się nie opłaca tam za bardzo ten stawić maszyny jakieś. Znaczy tak postawię, bo, bo tak chcę. Dobra, mogę teraz kupić. Niestety, ale muszę wziąć pożyczkę, bo mi nie, nie starczy na wiatę garażową.
Budowa. Jakby co ktoś się pytał, gdzie jest ten, to czekajcie, czekajcie. Shop, o tutaj. Shopping. No i pytanie, jaki to ma być? Takie coś? Jak myślicie, dać takie coś? <laughs> To ja oszalał. Nie mam pieniędzy tyle. No fajnie by było. No by była. Taki wrota, że ja z headerem mogę wjechać chyba. No. No, w kolejnym odcinku będzie taki coś. No ale jak mam tyle pieniędzy, to takie coś muszę postawić, niestety. To lewituje? Nie, nie lewituje. Myślałem, że le- lewituje. Zobaczmy jak ten. Dobrze? Nie, jest okej. Nie ma równości, dobrze. Dobra. Jak tak to jest, to niech tutaj będzie kombajn. Otworzymy wrota. Wyciągniemy wózek, bo nie, się nie zmieści, bo jest chyba header. Jak nie mylę się, to jest header w Deutz-Fahrze sześć metrów. Czyli trzy razy, trzy razy więcej od Bizona, prawda? To postawimy wózeczek i odczepimy. Myślałem, że już mam ten, tego moda podczepianie. Bo, jak, bo tak jestem przyzwyczajony. Jak tak dobrze stanę, że tyłem cofnę tylko. Może się uda i maszynę tutaj.
Taki rolnik ma zadaszenie? Nie, sąsiad będzie... Może jak się uda, to tutaj może maszyny też wejdą. Czekajcie, muszę tego sterowanie wyłączyć. Co ja robię? Muszę tylko wysypać, bo duże pole tamte mi się wydaje. Zaraz powiem wam, jak, yy, jak się przygotować, żeby położyć ten header. Zaraz wam to powiem, tylko się wysypię i kupię nowy ciągnik. Aby złożyć ten, zaraz wam pokażę taką ciekawostkę. Zostanę koło wózka już, żeby już nie jeździć w tą stronę. No to więc tak. Żeby po pierwsze zroz-, z-, ten, złożyć zbiornik, czyli kombajn cały, klikamy X, nie? Nie wolno, bo jest y, rura złożona, ale piszesz, że tak. Nie można składać, gdy świder jest wydłużony. Trzeba tego świdra, czyli rurę, <laughs> złożyć i dopiero teraz można y, zbiornik. Drabinka się składa. Po drugie, jak chcecie położyć header na wózek, to po pierwsze położyć na maksa na dół motowidła, tak jak, tak jak ja robię, i wsunąć do siebie. Nie tak? No dobra, już było wsunięte. Tego wystarczy podjechać tutaj. Oczywiście to jest Farming Simulator dwadzieścia dwa. I klikamy Q. Pasek wsteczny. Tam się nastawi. O. Skoczyło. Teraz. Teraz ja tylko. No jakieś poradniki będą.
Dobra. Teraz kombajn idzie w wiatę. Jak piszę świder, to świder, ale miałem chyba pisać yy, rurę. Dobra, tutaj staniemy. Może coś jeszcze tutaj wejdzie. Sterka to w ustawieniach musicie tego włączyć. Mm. No, może i to będzie jakiś poradnik, nie? Dobra, gasimy sprzęta. Dawaj chyba. Jak nie wiecie, czy włączone, czy... Jak ta wajcha pójdzie w tą stronę, to idzie pokaz słomy, bo jest tak, tam blacha taka, taka pla, blacha, co nie? Mogę włączyć i zobaczymy, co się stanie. Kombajn. Nie mocarnie tam header. Przekładam na wylot słomy, co nie? To idzie taka dźwignia. Ja czy coś się tutaj... O, widać? Animację. Nie ma tej blachy, co nie? Bo ta się przełożyła. Teraz pyk. O, widać? Widać. Jak tam się jasno, jasno tam się robi, teraz ciemno. Czyli tylko ta, ta wajcha się przekłada na prawą stronę, to jest na pokos słoń, czyli idzie tam na ziemię. Jak taka teraz w tej pozycji, to sieczkarnia jest to załączone. Taka ciekawostka, powiem wam. Taka blaszka, to nie też to zasunięta. No. Tutaj Jarka, mogę tu też schować. Właśnie, miał być nowy nabytek. I zaraz to będzie. Ojej. Mm. No to więc tak, czekaj, gdzie jest tu sklep? O tutaj. Się zdecydowa-, zdecy-, zdecydowałem na... Wiecie, jaki nowy nabytek będzie? Kurde, co ja chciałem? No talerzówka. Dobra, więc tak, czekajcie. Ile mam pieniędzy? Trochę dałem jeszcze pożyczki.
Jest tak. No to więc tak, czekajcie, może tak wejdę. No i tak. Yy, kupuję talerzówkę. Chciałem, nie wiem, tego Alpego, co nie? Albo tego Horscha. Nie, ten to większe. Case'a, Kinze, Pontinger, Case, Kinze. Tego to, nie wiem jaka to marka. Zdecydowałem się na tego y, Agromasza. Agromasza y, B T C pięćdziesiąt H. Taki chciałem kupić. Rejestracja na... No niech będzie rejestracja. Kupujemy. I teraz yy, ciągnik. Pytanie, jaki ciągnik mam wybrać, nie? Z tych małych? Nie. Tego Steyera będzie chyba sprzedać. Tyle mam jeszcze hajsu. Zdecydowałem, chciałem y, kupić y, tego Zetora czy tego John Deere'a. Y, no i się, się zdecydowałem na, na tego John Deere'a. Tak mi się naszło coś na tego John Deere'ka. Konsola ładowacza nie, niepotrzebna mi. Taki John Deere się se wygląda. Marka kół to taki będzie. Yy, jakiś byle co to za marka. Yy, jakie yy, opony? Standardowe. Podwójne, czyli bliźniaki. Podwójne z tyłu, tylne. Wąskie, to do siewania, pryskania. Szerokie opony. Nie będą szerokie. No chyba standardowe. dwa tysiące kosztuje za takie szerokie. To więc tak, kupujemy John Deere'a i jakiś obciążniczek. To są promocje. To są promocje. Klas, ten, ten, John Deere, Fendt, Fendt faworyt był dziewiętnaście. Hmm. Rosyjski kultywator, no. To się nie spodziewał. Masz. Misia, oto. Jeszcze obciążniczek. Czy jeszcze chcę coś? Chyba nic. W kolejnym odcinku coś się kupi nowego. Obciążnik. Jak dobrze dopasowy to to. Czekajcie.
jeden i dwa tony, a ten dziewięćset kilo. <clears throat> A ten jeden i osiem tony. Ja wezmę ten obciążnik. Ciekawe, ile ten John Deere waży. John Deere. O, tutaj jest ten kilo, to siedem i trzy tony. Masy jeden mniej. Dobra, i kupione nowe nabytki. Nowy zakup John Deere. Powiedziałem, jaki model. John Deere siedemdziesiąt osiem dziesięć. Wsiadamy do niego i odpalamy go. Czepiamy najpierw obciążnik. Obciążnik najpierw podczepiamy. Pyk. Teraz talerzóweczkę jako nasza. Dobra, przez skróty pojadę. Pamiętam, jak ja tu jechałem na serwerze. Jak ja tu jechałem, to już zrobili zdjęcie tam, że jechałem nie po drodze, tylko przez skróty. Na serwerze yy, jechałem. Dzisiaj nie będę talerzował, tylko yy, tylko zakup, zakup nowy zrobiłem. Schowamy maszyny. Yy, będzie to tyle. A może dwa, trzy przejazdy zrobię tą nową talerzówką. Trzy przejazdy, więcej nie. Trzeba mieć coś większego. Się rozwijać tutaj na tej farmie.
trzysta pięćdziesiąt odcinków będzie może. Może mniej. Trzy pojechałem, ale to nic. Może dwa przejazdy tylko i tyle. Próbuję, jak ta talerzówka chodzi. To fajnie robi. <clears throat> Już ja wstawiłem ten film na premierę, że przedstawię to gospodarstwo. Na tym, tym polu, co kupiłem trzydzieści dziewięć, tam co wapno jest, to tam posieję trawę. Tutaj zapewne będzie yy, chyba owies. Tamten co ten tym Masejem jeździ, to tam będzie sorgo. Nowa uprawa wraz yy, winogronem i oliwką. No i tyle. Tam sobie rzepak prawie zasiany. Bardzo postawię ten nabytek. Dobra. No i co? Będziemy się powoli zażegnać. Drugi odcinek. Panie, może rozwinę ten kanał AgroOstrów Games. No, taki wózek, taki header. No, jeszcze tutaj już pozadzerwiały chyba. Nie wiem, nie widzę za bardzo rdze. <laughs> Wałek W O M. Takie motowidła. Tu się przewody, te, te, te. I co, rozwijamy tą farmę. Pójdę tylko po Maseja. Dobra, już się będę z wami żegnał. Jak się spodobało ten film, to zostaw lajka, łapkę w górę i subskrypcję i komentarz miły. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Siemaneczko. Niech tam sieje. Siemaneczko.